Witam, witam ponownie na kanale. Dzisiaj dostaliśmy taką fajną paczuszkę z zagranicy, z Grecji. Jest zapakowane fajnie, no tak trochę słabo, no ale jest zapakowane. Moduł ABS. Sprawdźmy, otwórzmy to, jak to będzie. Czy nam się to uda naprawić panu z Grecji? Kontakt był tylko przez WhatsAppa, na translatorze. No, oby się udało, to by było fajnie. Wiadomo, że lepiej by to wszystko wyglądało. Co to za moduł w ogóle jest? O, oj, oj, oj. Tu mamy już takie coś. Czyli to <laughs> model, cewki trochę takie połamane. No ale no przeżyło to, no, przeżyło to. No, problem jest to, no dobra, no zobaczymy, <clears throat> jak to będzie pod kompem, jakie są błędy. Idziemy na kompa i już sprawdzimy. Tak, mamy to podłączone. Od razu widać, że nie działa jeden z czujników. Co zobaczymy tutaj, co nam pokaże. Sprawdźmy, jakie błędy są. Tylny prawy, przedni prawy i kodowanie. Dobra, no niby na tą chwilę niby powinno być to do naprawy. No zobaczymy, jak się to po prostu polutuje na nowo te połączenia. No i w jakim stanie jest to w środku. Także idziemy otworzyć. Sprawdzimy, jak to wygląda. Dobrze, to co? Sprawdzamy to, jak to jest zrobione w środku, czy jest w ogóle co jeszcze naprawiać. Otworzymy to. Kleju jest dużo. Że to jest całe takie połamane. Na razie tragicznie nie wygląda.
No słabo to jest zrobione. No i tak, mamy to tutaj. Sprawdzimy to. Sprawdzamy. No tak to wygląda. Może jakoś tam super to nie wygląda, ale... No ale już widać, czemu to nie działa. No i też co mówiłem kiedyś, że to jest źle polutowane, bo to jest zrobione na sztywno. I zobaczcie, ten drut no, rusza się tutaj w tym. Niedolutowane. Jest na sztywno, czyli go po prostu wyrwało. Ten też się nie trzyma. No ten to już w ogóle się nie trzyma. No w sumie tu się żaden nie trzyma. O, a ten pękł, widzicie? Też był na sztywno polutowany. I w końcu po prostu pękło to. Musimy to obczyścić. Najbardziej obawiam się tego padu tutaj, bo on się cały rusza. Czy by go po prostu wyrwało z płytki, czy tylko oderwała się cyna. No ale to tak, chyba się tylko cyna wyrwała. Ok, polutuję, sprawdzimy to, jak to wygląda i zobaczymy, co się z tego da zrobić.
No i tak, mamy to wyczyszczone. Tylko tutaj widać na tym, na tym i na tym, że to jest, no dość jest to wygrzane już, nie ma tutaj struktury do przelutowania. W tym miejscu jest chyba przelotka. Albo tutaj, nie pamiętam już teraz, jak to jest zrobione. No i tak, mamy to polutowane. W miarę to nawet jakoś po kimś się to, no może nie jest jakoś potem estetycznie zrobione po kimś, bo to jakiś tam brud tego, ale no ważne, żeby się to trzymało. Tutaj musieliśmy zrobić taką małą zawijkę w drugą stronę, bo tu było mało tego pada. Jest zawinięte w drugą stronę, wylutowane w dwóch miejscach, także będzie to naprawdę się trzymać. To naprawdę to nie odpadnie, to jest w dwóch miejscach przelutowane. Tutaj też trochę pad wypalony, no ale tragedii nie było. Tutaj mamy jeszcze zrobione na nowo oczywiście zasilanie. O, jest zasilanko zrobione, dokręcone.
Tu jest wszystko ok. No i tak, mamy to podłączone. Modulik. Wszystko świeci. Żadnego błędu na liczniku nie ma. Sprawdźmy, czy działa prędkościomierz. Pompa działa. Prędkościomierz też działa. Pompa działa. Jakieś błędy sprawdzimy, czy są. Chociaż nie powinno być. Jak na liczniku się nie świeci, no to powinno być dobrze. Patrzymy, czy pacjent żyje. No jest tylko jeden błąd. Kodowanie. No jest inne ECU założone. Innego błędu nie ma. Czyli sprawdźmy tutaj, czy to się da tutaj tym komputerem sprawdzić. Nie, nie, da się. Działa. Czyli prędkość też działa. 4 koła są widoczne. Zaklejamy, dzwonimy do klienta i odsyłamy. No i tak to wygląda ten moduł po sprawdzeniu, zaklejeniu. Wszystko działa, wysyłamy. Do następnego, trzymajcie się.